Hej, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest drugi odcinek z serii, że to Wy musicie zgadnąć, jaki kolor kryje się pod pianką do golenia. No więc zaczynamy. Czy pomarańczowy, czy niebieski? Jest to pomarańczowy. Napiszcie mi potem w komentarzu, ile udało Wam się zgadnąć. Jestem bardzo ciekawa. Na początku, jak dodacie pianki do golenia do slime'a, to będzie Wam się tak rozpływać w rękach i zrobi się taka paćka, ale potem zrobi się super slime. Zobaczcie, pomieszałam go chwilę i jest już piękny kolor. Kolejny przykład. Czy czerwony, czy niebieski? Jest to... Nie widać. Czerwony. Trochę zabarwiło się od pomarańczowego. Ale myślę, że kolor czerwony za chwilę wygra, bo jest mocniejszy. No i tak, czerwony wygrał. Może tak dobrze nie widać tego na ekranie, ale jest bardziej czerwony niż pomarańczowy. Zobaczcie, można porównać. Tak, to jest czerwony. Teraz czy fioletowy, czy różowy? Wygrywa kolor różowy. Ciekawe, jak będzie wyglądać po rozmieszaniu. Zobaczcie, jaki ładny. Bardzo mi się podoba, tylko trochę się lepi. Ale potem to naprawię. Teraz czy żółty, czy brązowy? I pewnie się zdziwicie. Brązowy. Mówiłam wcześniej, że pewnie się zdziwicie, dlatego że no raczej mało osób robi brązowe slajmy, ale ja to robię tylko do filmu i tak mi jest taki niepotrzebny, bo kolor mi się za bardzo nie podoba, więc tego potem wyrzucę. Ale myślę, że obstawialiście żółty.
Ale się rwie. I ostatnie pytanie na dzisiaj. Czy kolor zielony, czy kolor żółty? Oba kolory już były wcześniej, więc teraz się powtarzają. Myślę, że zgadniecie. Jest to żółty. Trochę będzie też ten slime brązowy, bo to pudełko jednak trochę się zabrudziło. Ale dodałam tak dużo barwnika. Naprawdę strasznie dużo. Prawie pół tubki. No więc... Ale takiej małej tubki. Więc właśnie dobrze, że tyle dodałam, bo inaczej by się mi to zabarwiło na taki brązowy. No i gotowe. Teraz pokażę Wam wszystkie slimy, które dzisiaj zrobiłam po kolei. Nawet pierwszy już widzicie, taki żółty. Czerwony. Brązowy. Wyszedł taki trochę ciasteczkowy. Malinowy. I ostatni, pewnie pamiętacie, pomarańczowy. Jeżeli odcinek Wam się podobał i chcecie, żebym robiła takich więcej, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, napiszcie jakiś komentarz i pa!